W wielu przypadkach społecznej interwencji wszelkie procedury rozpoczynają się od sołtysa. Do najczęściej spotykanych działań należy rozwiązywanie problemów mieszkańców, realizacja inwestycji, podejmowanie inicjatyw projektowych tyczących pozyskiwania środków zewnętrznych przy współpracy z samorządami różnego szczebla, finalizowanie zadań związanych z działalnością kulturalną czy sportową, wyjaśnianie lokalnej społeczności często zawiłych zapisów prawnych, wypełnianie zobowiązań wobec osób zgłaszających sprawy wymagające podjęcia natychmiastowych działań. Mówiąc krótko, sołtysi czuwają nad standardem życia danej miejscowości, a w pełnieniu tych odpowiedzialnych funkcji pomagają im między innymi organizacje skupiające lokalnych społeczników, takie jak Stowarzyszenie Społeczno-Kulturalne Sołtysów Powiatu Brzozowskiego, obchodzące w tym roku jubileusz dwudziestolecia swojego istnienia. W myśl zasady jak cię widzą, tak cię piszą, posłuchajmy na początek, jak Brzozowskie Stowarzyszenie po tych dwudziestu latach postrzegane jest na zewnątrz, na jakie opinie zasłużyli sołtysi z powiatu brzozowskiego.
Jest to jedno z wyróżniających się w województwie stowarzyszeń. No.
Współpraca między panem, w ogóle między Krajowym Stowarzyszeniem Wojewódzkim, a tutaj prezesami Stowarzyszenia Powiatu Brzozowskiego zawsze sprawnie się układa.
Zawsze sprawnie się układało. Brali udział w zarządach stowarzyszenia wojewódzkiego, brali udział w radach krajowych. No, to, to było to tak, że tak powiem, po kolei, bo mieliśmy, mamy dziewięciu delegatów na podstawie ilości członków, no to na krajówkę dziewięciu delegatów, to tak byli brani na te Rady, Rady Krajowej w kolejności. Także, że jestem zadowolony z powiatu brzozowskiego, bo jak już wcześniej powiedziałem, jest to jedno z wyróżniających się stowarzyszeń w województwie.
A jednym ze współzałożycieli Stowarzyszenia Sołtysów Powiatu Brzozowskiego był Tadeusz Wójcik, wieloletni sołtys Trześniowa w gminie Haczów.
Inspiracja wyszła jednak stąd, od nas bezpośrednio. Pierwszym prezesem był Stanisław Supel. Ja dziękuję mu za to tak samo, że po nim przejąłem te obowiązki, wszystko było w porządku, była zgoda i staraliśmy się założyć ten, to stowarzyszenie na pełnych takich prawach,
Funkcję sołtysa u Tadeusza Wójcika poprzedziła działalność parlamentarna, kiedy to w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy sprawował mandat posła na Sejm R P, co miało bezpośrednie przełożenie na pracę na rzecz lokalnej społeczności, zarówno Trześniowa, jak i gminy Haczów.
Znając ścieżki w Sejmie, to do ministra rolnictwa tu czy tam to pojechałem i zdobywałem i wójtowi w wielu przypadkach pomagałem zdobywać te środki. Tylko że nie było jeszcze w ten czas funduszu sołeckiego. Tak samo pochwalę się, że w moim sołectwie i w naszej gminie jako pierwsi założyli ten fundusz sołecki. Gminy z początku, początkowo nie chciały tego prowadzić, bo to jest więcej rachunkowości takiej mają. Ale jednak później wszyscy sołtysi zrozumieli, że jest to dodatkowy pieniądz.
Współautorem ustawy o Funduszu Sołeckim, w dużym stopniu przełomowej dla funkcjonowania właśnie sołectw, a uchwalonej w dwa tysiące dziewiątym roku, było Stowarzyszenie Sołtysów Województwa Podkarpackiego.
Jest to pożyteczna rzecz, no bo te pieniądze są wydawane na zadania własne gminy, czyli nie są jakoś marnotrawione. Druga rzecz, którą, i tu muszę pochwalić Urząd Marszałkowski, którą jako jedyne województwo, nie jedyne, jedno z trzech województw w Polsce kontynuuje program Podkarpacka Odnowa Wsi. Czyli, czyli jest pewna pula pieniędzy dawana na jedną wioskę w gminie i na przykład my staramy się o zwiększenie tego teraz, te, te, tej puli, no bo ta, jak ktoś obliczył, jakiś fachowiec, tu jest wymagana przy, tej, przy tym programie, przy tej odnowie wsi wkład własny mieszkańców, no i w połączeniu to jeszcze z funduszem sołeckim daje pięciokrotny zysk w stosunku do nakładów.
Praktyczną stronę wykorzystywania środków z Funduszu Sołeckiego zaprezentował też Andrzej Wrona, były sołtys Golcowej, później prezes Stowarzyszenia Społeczno-Kulturalnego Sołtysów Powiatu Brzozowskiego, a obecnie dyrektor Biura Poselskiego posła na Sejm R P Adama Śnieżka.
Jeśli chodzi o inwestycje, jakie były w miejscowości realizowane, to wspólnie z, z radnymi i z wójtem. To była taka ścisła współpraca. Mieliśmy fundusz sołecki, a więc te wszystkie środki finansowe przez te powiedzmy osiem lat spotykaliśmy się z mieszkańcami i to mieszkańcy ustalali, na co będzie wydawany ten fundusz sołecki. To były, to było rzędu, gdybyśmy to zebrali tak do kupy, to ponad pół miliona złotych po prostu na różnego rodzaju inwestycje, które były w naszej miejscowości.
Z tych pieniędzy między innymi budowane są place zabaw czy siłownie zewnętrzne, ale rzecz jasna to nie jedyne inicjatywy Podkarpackiego Stowarzyszenia Sołtysów.
Staramy się, żeby zwiększyć pulę na No te spółki wodne, no w dzisiejszych czasach tych zalewowych to yy, no, no, było bardzo, byłoby bardzo potrzebną i praktyczną rzeczą, żeby, żeby te, te wszystkie rowy, przepusty były odpowiednio utrzymane, a teraz to tak jest, no są trochę, trochę żarty z tym, z tym, że tak powiem, utrzymaniem urządzeń melioracyjnych.
Widać zatem, że sołtysi próbują rozwiązywać problemy, z którymi mieszkańcy borykają się od dłuższego czasu, stanowiące czasami, wydawałoby się, barierę nie do przebycia.
Do pana też sołtysi przychodzili i zwracali się z pomocą wtedy, kiedy pan był posłem?
Tak, tak, bardzo dużo.
I to między innymi zadecydowało, że po zakończeniu kadencji pan zdecydował się zostać sołtysem, czy jakieś inne czynniki?
To proszono mnie, bo poprzedni był tak samo dwadzieścia sześć czy osiem lat, nie, nie pamiętam dokładnie. No ale chwila czasu praktycznie każdy chciał zmianę, wymianę tej krwi, jak to przysłowie mówi staropolskie. No i zgodziłem się w ten czas, chociaż niektórzy śmiali się ze mnie, upadłem, bo z posła na sołtysa, a ja uważałem to za bardzo godne, bo byłem bardzo e, ludzi, bliżej ludzi, a uważam się, że służebności mi nigdy ja się nie wyrzeknę i w dalszym ciągu nie zamykam tego.
No właśnie, pan zna tę działalność z jakby z dwóch stron.
Z dwóch stron, tak.
Wymiana pokoleniowa w Stowarzyszeniu Społeczno-Kulturalnym Sołtysów Powiatu Brzozowskiego nastąpiła również w dwa tysiące piętnastym roku.
Andrzej Wrona, prezes Stowarzyszenia Sołtysów Powiatu Brzozowskiego w latach dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dziewiętnastego i pan, zostając tym prezesem tutaj powiatowym, miał wówczas trzydzieści jeden lat, ale jeszcze wcześniej, w wieku dwudziestu siedmiu lat, został pan sołtysem Golcowej, czyli można powiedzieć, że jest pan przedstawicielem takiej no, no, nowej fali pokoleniowej. Trudno było stanąć w szranki wyborcze z przedstawicielami, no, mimo wszystko doświadczonych działaczy lokalnych.
Zawsze jest tak, kiedy jest ten pierwszy start, musi się poczuć, że się tak naprawdę chce, że się ma tą taką, powiedzmy, żyłkę, powiedzmy samorządowca czy działacza, który chce coś dla danej miejscowości zrobić. Gdy się to czuje, wtedy wówczas można spokojnie startować, bo na pewno pomysły różnego rodzaju na działalność przyjdą do głowy, a jeśli się otoczymy ludźmi, którzy chcą z nami współpracować, to uda się te pomysły również zrealizować. I tak myślę było w moim przypadku kiedyś i tak jest y, dzisiaj. Mam nadzieję, że uda się te dobre pomysły, dobre zamiary kontynuować. Natomiast jeśli chodzi o samo, samą rywalizację No ta wymiana pokoleniowa, ona w jakiś sposób musi następować. A więc jesteśmy tego świadomi, że wcześniej czy później również i mnie na funkcji sołtysa na pewno ktoś zastąpi. Być może też przyjdą jakieś inne zadania, którymi, którymi się będę kiedyś zajmował. Życie biegnie, a więc życie się zmienia i to myślę, że to jest taka naturalna rzecz. Ludzie też chcą pewny, w pewnym momencie pewnych zmian.
No właśnie tę pasję społecznikowską Pan poczuł no, bardzo szybko. No, skoro bardzo szybko Pan został sołtysem, było jakieś wydarzenie, które związało Pana z tą działalnością, czy po prostu no, od początku takie, no, <laughs> takie miał Pan uwarunkowania charakterologiczne, że z tymi ludźmi lubił Pan po prostu współpracować?
To znaczy tak, wszelkie tego typu sprawy zaczynają się bardzo wcześnie, jeszcze w młodzieńczym wieku. Ta śmiałość do ludzi, może przez to, że się jest czasem ministrantem, czyta się czytania. Później ta działalność w moim przypadku również w Katolickim Stowarzyszeniu Młodzieży, kiedy byłem prezesem stowarzyszenia, prezesem okręgowym, a więc to e, współpraca z ludźmi nie była mi obca. A czasy szkoły średniej, Brzozowskie, zesp- Brzozowski Zespół Szkół Budowlanych, pamiętam bardzo dobrze, gdzie również byłem przewodniczącym szkoły przez okres dwóch lat, a więc myślę, że gdzieś to tam głęboko tkwiło i dalej to we mnie po prostu jest, tylko trzeba to pielęgnować.
Został Pan y, sołtysem jako nowa fala pokoleniowa, że się trzymajmy tej terminologii. I przyszły też nowe czasy. Polska weszła do Unii Europejskiej, pojawiły się nowe możliwości finansowe. Szybko Pan zaczął korzystać z tych, z realizacji tych projektów, czy ze starań o realizację projektów unijnych. One rzeczywiście ułatwiły życie?
E, Projekty unijne na pewno ułatwiają życie. Nam jako sołtysom jest o tyle trudniej, bo nie mamy osobowości prawnej, a więc my mamy do dyspozycji fundusz sołecki. Natomiast musimy współpracować ze stowarzyszeniami, takimi jak Kluby Seniora czy O S P, przez które możemy, po, przy współpracy z którymi możemy sięgać po środki z tak zwanych małych grantów, a więc z lokalnej grupy działania, są różnego rodzaju inne projekty, czy orlenowskie, czy też ym, F I O na przykład, z których można jakieś małe środki finansowe zyskać na taką działalność, powiedzmy zorganizowanie pikniku, jakiegoś wyjazdu albo jakiegoś ważnego wydarzenia, eventu w własnej miejscowości.
Czyli to działanie, funkcjonowanie sołtyse, sołtysa, ono jest, ono jest ściśle powiązane w ogóle z działalnością samorządu lokalnego.
Tak jest, ściśle jest powiązane, bo działamy tak jakby dwufalowo. Z jednej strony jest to jednostka pomocnicza, a więc wspieramy te działania, które jednostka samorządu terytorialnego ma w swoich zadaniach, ale z drugiej strony działamy również ze społecznością lokalną, a więc występujemy jak gdyby, wychodzimy naprzeciw tym lokalnym potrzebom społeczności. Jeśli trzeba zorganizować na przykład, nie wiem, jakie, jakąś rocznicę miejscowości, no to, no to podejmuje się takie zadanie. Jeśli trzeba zrobić jakiś piknik charytatywny, bo akurat jest potrzebna zbiórka pieniędzy na, na jakiś szczytny cel, no to podejmujemy się takich zadań.
Od dwa tysiące dziewiętnastego roku funkcję prezesa stowarzyszenia pełni Andrzej Kot.
Cieszę się niezmiernie, że dwadzieścia lat temu powołane zostało Stowarzyszenie Społeczno-Kulturalne Sołtysów Powiatu Brzozowskiego, skupiające czterdzieści trzy sołectwa sześciu gmin naszego powiatu. Funkcję prezesa mam przyjemność pełnić od dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Od dwa tysiące dziewiętnastego roku, no, z jednej strony mówimy, że jest to czas jubileuszu, z drugiej strony jednak no, również czas pandemii, który no, zapewne skomplikował trochę funkcjonowanie y, stowarzyszenia.
Tak, był to początek kadencji, a zarazem początek pandemii, który w znaczący sposób ograniczył działalność naszego stowarzyszenia.
Jakie cele zatem są na dzisiaj? Jakie przed Wami wyzwania no, po tych dwóch bardzo ciężkich latach?
Celem nadrzędnym jest uporządkowanie kwestii formalnych stowarzyszenia, uściślenie współpracy sołtysów z samorządem. Pierwszym takim naszym krokiem było zorganizowanie forum samorządowców i sołtysów. Było to pierwsze w historii forum w powiecie brzozowskim.
To było pierwsze i no, bardzo takie pożyteczne, ponieważ tam te problemy poruszane były bardzo konkretne i też widać było, że jest ta integracja i bardzo dobra współpraca na linii samorząd, parlamentarzyści. To pewnie ułatwia i cieszy prezesa stowarzyszenia, że no, taka ta współpraca nastąpi, nastąpiła.
Tak, jesteśmy z tego bardzo zadowoleni spotkania. Zarówno ja jako prezes, jak i zarząd i sołtysi uczestniczący bezpośrednio w tej pięknej uroczystości. Wniosek dla nas taki, że jak najczęstsze takie spotkania należy organizować w przyszłości, w perspektywie czasu, które będą dawały możliwość, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, integracji, a zarazem możliwość bezpośrednich wskazań czy przedstawiania problemów społeczności lokalnych bezpośrednio par- parlamentarzystom czy przedstawicielom władz samorządowych.
No właśnie i powiedzmy, ta współpraca rzeczywiście ona jest sprawna i taka pożyteczna, jeżeli chodzi o stowarzyszenie i samorządowców, samorządowców różnych szczebli.
Tak, tutaj podkreślić należy bardzo dobrą współpracę ze starostwem powiatu brzozowskiego. Dzięki wsparciu, zaangażowaniu nasze stowarzyszenie na dzień dzisiejszy posiada własne biuro. Podkreślić należy również to, że na dzień dzisiejszy posiadamy własny fanpage. Mamy logo. W perspektywie czasu zastanawiamy się i najprawdopodobniej będziemy, poczynimy starania pozyskania własnego sztandaru.
No, czyli te plany są y, konkretne i one tak bardziej, że tak powiem, zinstytucjonalizują y, tę waszą organizację.
Tak, to jest podstawa, tak jak powiedziałem, żeby uzupełnić kwestie formalne naszego stowarzyszenia, które pozwolą nam w pełni rozwinąć swoją działalność.
Logo, sztandar to taka mocna tożsamość już będzie wtedy.
Tak, oczywiście, ponieważ tego nam brakowało i to jest jak gdyby naszym zadaniem tej kadencji, aby to uzupełnić.
Dzisiaj świętujemy, mając w pamięci dokonania innych prezesów, sołtysów przez te dwadzieścia lat. Co byśmy życzyli w tym dniu jubileuszowym na przyszłość wszystkim sołtysom z powiatu brzozowskiego?
To znaczy podkreślić chcę jeszcze też jedną rzecz, że dzięki staraniom byłym sołtysom, założycielom, członkom Stowarzyszenia Społeczno-Kulturalnego Sołtysów Powiatu Brzozowskiego możemy cieszyć się faktem jubileuszu. Życzmy im wszystkim dużo sił, zaangażowania na rzecz pracy własnych małych ojczyzn.